Cześć, tu Kasia, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj filmik o osobowości borderline, czyli o osobowości chwiejnej emocjonalnie. To jest bardzo ciekawe, bo parę procent naszego społeczeństwa y, mówi się, że ma różnego rodzaju y, zaburzenia, takie właśnie z pogranicza y, psychicznych zaburzeń do psychiatrycznych. I w tym wszystkim parę procent, y, tych paru procentach to jest właśnie osobowość typu borderline. Po czym można ją rozpoznać? Są to osoby bardzo chwiejne emocjonalnie. Oczywiście dodam, że borderline już teraz dzieli się na przynajmniej dwa typy. Klasyczny, czyli taki właśnie bardzo, bardzo chwiejny i taki bardziej spokojny, co nie zmienia faktu, że oczywiście są to obydwa typy borderline, czyli borderline, czyli border to jest granica, tak? I w pewnym sensie jest to taka ym, osobowość graniczna właśnie, czyli odtąd dotąd, nie? Odtąd dotąd. Cechy charakterystyczne. Po pierwsze, ogromne zmiany emocjonalne, nie? To jest właśnie ta chwiejność emocjonalna, czyli od euforii do depresji. Dodam, że to jest także związane z następną cechą, czyli tym, że te osoby mają bardzo nieokreślone, niskie poczucie wartości, tak? Czyli tutaj są te zaburzenia, gdy no, każdy z nas, taki człowiek wychowany w normalnych warunkach, ma to poczucie wartości gdzieś głęboko w sobie. Wiem, kim jestem, wiem, co, co lubię, wiem, co jest dla mnie ważne, widzę z siebie w szerszym kontekście społecznym. W, osobowo- w, tego, w osobowości borderline, no to jest właśnie problem. Trzeci punkt to jest to, że są bardzo niestałe relacje z innymi ludźmi. No, trudno się dziwić, bo jeżeli są te, te humory, prawda, te nastroje, to wszystko, no to jak w takich warunkach nawiązać relacje, prawda? Czyli z jednej strony taki człowiek przychodzi i mówi, ach, jesteś cudowny, ach, jesteś wspaniały, jesteś osobą, której marzyłem, nie? A za chwilę zrywa z tobą kontakt zupełnie, albo też e, przychodzi i mówi, nienawidzę cię, nie chcę, żebyś był w moim życiu, e, ty jesteś najgorszą rzeczą, która mnie spotkała. No i jak tutaj zbudować jakąś konkretną relację, prawda? Następny, czwarty punkt to są impulsywne, autodestruktywne zachowania. Ja słyszałam takie wytłumaczenia, że ci ludzie po prostu mają tak słaby kontakt ze swoją emocjonalnością, że żeby coś poczuć, potrzebują silnych wrażeń. W związku z tym mamy tutaj całą gamę destruktywnych zachowań. Od tego, że ci ludzie się, że to jest cięcie się przez oczywiście narkotyki, alkohol, szybka jazda pod wpływem, czy nie pod wpływem samochodem, po prostu gdzieś te emocje trzeba znaleźć, prawda? Gdzieś one muszą być i oni je znajdują, ale właśnie w taki destruktywny sposób. Co ciekawe, Aż siedemdziesiąt pięć procent ludzi z tym zaburzeniem osobowości, z tym typem osobowości podejmuje próby samobójcze, z tym, że dla dziesięć procent ludzi są to próby udane. Ich myślenie jest takie czarno-białe. No, to jest związane też z tymi, nie, z tym border, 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 prawda? Od granicy do granicy. Czyli mm, po prostu z jednego dnia wszystko jest cudowne, wspaniałe, drugiego dnia wszystko jest makabryczne, straszne. W związku z tym, no, jakby logiczne jest to, że są podatni wówczas na stany depresyjne, na głębokie przeżywanie różnych rzeczy, albo właśnie takie stany euforyczne. Ym, takie coś dotyczy bardzo często ludzi bardzo wrażliwych. E, takimi typowymi przykładami ludzi, którzy mm, wiemy, że mieli borderline, na przykład to jest Amy Winehouse czy księżna Diana, prawda? I gdy obserwujemy ich film, filmy o nich, takie różne dokumenty, można się przekonać, jak bardzo to życie było właśnie takie, takie jakby targane, nie? To jest właśnie takie bardzo charakterystyczne, przynajmniej w tym wydaniu takim klasycznym, przy takiej pełnej ekspozycji tych rzeczy takich autodestrukcyjnych. Następny punkt to jest, bardzo się boją porzucenia. Z jednej strony bardzo trudno um, nawiązują te relacje, nie? I są tacy skrajni w tych relacjach, tacy nieprzewidywalni, ale z drugiej strony, z jednej strony będą krzyczeć, że jesteś straszny, okropny, potworny, a z drugiej strony nie opuszczaj mnie, nie opuszczaj mnie, bo ja bez ciebie zginę, bo ja umrę. To prawdopodobnie ma swoją przyczynę w tym, jak oni zostali wychowani, jak były zaspokajane ich potrzeby emocjonalne, bo każdy człowiek w czasie wzrostu ma te potrzeby emocjonalne i dlatego oni po prostu to pokazują, ale to wszystko jest taki właśnie zazwyczaj bardzo dramatyczny sposób. Co za tym idzie, następną cechą jest to, że mają ogromne poczucie tego, że są samotni. Jedną z głównych cech, które podaje się, że warunkują ukształtowanie się tego typu osobowości, to są właśnie problemy w rodzinie, to jest niewłaściwe wychowanie, ale generalnie z tego, co ja na przykład widziałam w swoim życiu, to są bardzo takie słabe więzi w rodzinie, choć niekoniecznie musi być to rodzina patologiczna. Ja na przykład e, kiedyś, już lata temu, obserwowałam takiego młodego chłopaka, miałam możliwość znania, znania jego rodziny i jego, który był taką bardzo, bardzo wrażliwą duszą, lubił grać na instrumentach i tak dalej, i tak dalej. I był w rodzinie, w której ojciec pływał, głównie go nie było i był bardzo taki rygorystyczny i, i stanowczy. I z taką mało empatyczną mamą, która po prostu głównie dbała o porządek, żeby było porządnie, żeby było czysto, żeby było to. Mało taką, bardzo mało taką wspierającą i empatyczną osobą. Dodam, że jeszcze ojciec, jak przyjeżdżał do domu, To zawsze pomstował na to, że ten młody zajmuje się ciągle tymi instrumentami, tym wszystkim. I jak on może to wszystko robić? Czemu on nie jest taki jak ja? I to było po prostu leitmotiv. Dodam, że była jeszcze siostra, która miała to szczęście, że była bardzo podobna do rodziców, więc ona tego nie słuchała, a ten młody, taki wrażliwy, ciągle tego słuchał. I powiem, i wszystko chyba tak czy siak by się obróciło na dobre, gdyby nie to, że oni się przeprowadzili. I w momencie, kiedy on mieszkał w tym blokowisku, w którym oni mieszkali, to on mógł w kapciach pójść do kolegi i miał szersze wsparcie po prostu w więziach, prawda? Były więzi, miał znajomych, miał kumpli. Po prostu nie był taki samotny. I oni się przeprowadzili daleko za miasto, gdzie ostatni autobus przyjeżdżał, nie wiem, gdzieś około dwudziestej. Trzeba było go złapać, bo jeździł oczywiście tylko co godzinę. I absolutnie został odcięty od jakiejkolwiek grupy, powiedzmy sobie, wsparcia w tym wszystkim, nie? Od jakiejkolwiek więzi. Po prostu to się skończyło dla niego, co i tak nie było dla niego zbyt łatwe, dodam. Ale jednak. I dosłownie w ciągu roku, i to się działo tak, że na początku okresu dojrzewania dla niego, takiego chyba troszkę późniejszego, czyli powiedzmy gdzieś tam trzynaście czternaście lat oni się wyprowadzili i w ciągu roku on zaczął zażywać narkotyki, nie? Grzyby halucynogenne, takie rzeczy. No i się zaczęło, nie? Depresja, stany maniakalne, depresja, odwyki, narkotyki, stany maniakalne. I tak co już było lepiej, co już było lepiej, no to on wracał do tego i w taki typowy dla tego, tego typu osobowości zakończył życie przez samobójstwo. Zresztą przygotował wszystko w sposób perfekcyjny, rozłożył folię i po prostu popełnił je w makabryczny sposób, to samobójstwo. Ludzie, którzy przyjeżdżali potem, przyjechali na miejsce, stwierdzili, że po prostu czegoś takiego to w życiu nie widzieli. W każdym razie tak się skończyła ta smutna historia. I czasami można przewidzieć, że po prostu takie bardzo wrażliwe dziecko, które będzie w takim domu, przecież w tym przypadku nie mieliśmy do czynienia z żadną patologią ani ostrą dysfunkcją, ale po prostu brakiem takiego wsparcia i taką, takim ciśnieniem na to, żeby to dziecko było tak jak ja. Czemu on nie jest tak jak ja? To było ciągle, to ciągle, ciągle i, i ten ojciec się ciągle skarżył, czemu on nie jest tak jak ja. To było bardzo mocne przeżycie dla mnie i dla mojego męża. Gdy potem myśleliśmy o wychowaniu naszych dzieci, to stwierdziliśmy, że naprawdę bardzo trzeba zwrócić uwagę, czym one się pasjonują, jakie one są, jaki mają poziom wrażliwości i absolutnie nie można oczekiwać, że one będą takie jak ja. Chociaż wiadomo, że my modelujemy zachowania dzieci, prawda, gdy je wychowujemy, ale y, ta sytuacja po prostu tak jakby, zresztą wstrząsająca na swój sposób, pokazała nam, że Po prostu trzeba pozwolić komuś być sobą i dziecku, i ludziom wokół nas, prawda? Następna rzecz to jest to, że po prostu ze względu na te zachowania, na te nastroje, na te emocje, prawdopodobnie zmiany chemiczne i hormonalne także, e, popadają w takie różne paranoje, tak? Czyli po prostu żyją w jakiejś, mają takie swoje chore filmy, wydaje im się różne rzeczy, albo mają y, wręcz zaburzenia postrzegania otoczenia, prawda? Czyli to może się przejawiać na y, bardzo różne sposoby. Gdy oglądamy filmy o Amy Winehouse na przykład, no to takie bardzo podobne są te przyczyny dla tych osób, o których przynajmniej ja oglądałam jakieś dokumenty albo które mogłam obserwować w swoim życiu. I na przykład Amy Winehouse miała taką historię, że jej rodzice wzięli rozwód, a ona była bardziej związana z tatą. I ta utrata taty, który widocznie był dla jej tej takiej bardzo wrażliwej osoby, no bo to widać, że to była bardzo wrażliwa osoba, prawda? On był wsparciem, on był tym, tym, tym takim jakby kontaktem ze światem, prawda? Tym pomostem do kontaktu ze światem. No i to się skończyło, i to się skończyło, nie? Nawet napisała piosenkę, że tato chce, żebym, nie? Poszła do rehab na, na jakieś tam leczenie, a ja mówię no, no, no. I rzeczywiście w wieku dwudziestu paru lat zakończyło się to tragicznie. Dodam, że właśnie to jest ten okres około dwudziestki, kiedy te rzeczy najbardziej się nasilają i właśnie dla dziesięciu procent z tych osób z osobowością borderline kończy się to śmiercią. Z tym, że tak jak u narcyzów większość, siedemdziesiąt pięć procent to są mężczyźni i dwadzieścia pięć procent to są kobiety, to tutaj określa się, że ten, to zaburzenie osobowości dotyka większości kobiet, gdzieś mniej więcej właśnie w tych samych proporcjach. Mówi się gdzieś o siedemdziesięciu procentach. Oczywiście są różne badania na ten temat, ale gdy studiowałam to, to mówi się, że ten rodzaj zaburzenia dotyka bardziej kobiet. Jakie są przyczyny? Więc wymienia się parę takich przyczyn. Między innymi mówi się o tym, że utrata ważnej osoby, rozwód rodziców i śmierć. No to dokładnie tak, sam, tak samo było na przykład w, u Marilyn Monroe, która jest dzisiaj traktowana jako taki właśnie przykład dokładnie borderline. Ona też miała tendencję do tego, żeby być taka właśnie z jednej strony euforyczna, z drugiej strony depresyjna. Zresztą umarła w wyniku przedawkowania leków. Następna rzecz to jest niezapewnienie podstawowych potrzeb bezpieczeństwa, ochrony i miłości. Czyli to jest to, to, co ja na przykład widziałam właśnie w tej historii. Zresztą dodam, że widziałam też jeszcze inne dzieci, które zostały wychowywane w ten sposób, że zostało w nich ukształtowany borderline. I widziałam za każdym razem pewien taki scenariusz, że Na przykład rodzice brali rozwód i się między sobą strasznie tam bili o coś, nie? I dziecko tylko to jakby nie było w centrum ich zainteresowania, tylko ono było takim niemym świadkiem tych ich rozgrywek, które bardzo często toczyły się przez lata. W związku z tym jego potrzeby jakby były zepchnięte na, na boczny plan, no i potem wyrasta z tego właśnie taka osoba. Tak jak mówi się, że narcyzm jest głównie poniżany, kontrolowany, to osoby z borderline ym, głównym problemem jest odrzucenie, czyli po prostu nikt się mną nie interesuje, nikt nie zwraca na mnie uwagę, w związku z tym ja nie mam kontaktu ze swoimi emocjami, bo nie mam kontaktu z rzeczywistością, to jakoś tak się dziwnie składa. I potem ja tych emocji muszę gdzieś szukać w świecie zewnętrznym, bo każdy musi te emocje czuć. Następny czynnik to jest emocjonalna przemoc, krytyka, agresja werbalna. Czyli właśnie to, co ja mówiłam, nie? Że krytykowanie, krytykowanie, ty jesteś zły, ty jesteś niedobry, ty to, ty masz być taki, masz być taki, masz być taki. Oczywiście z mojego punktu widzenia to jest tak, że to pewnie będzie najbardziej dotyczyło osób, dla których językiem miłości jest, są miłe słowa, prawda? Bo my mamy bardzo różny poziom wrażliwości. Zresztą jak wychowujemy się w rodzinach, nie? To bardzo często jest tak, że jedna osoba w rodzinie mówi, że moja rodzina była naprawdę okej, a druga rodzina, druga osoba mówi, ale ona była makabryczna, ta rodzina, nie? Bo my tak naprawdę spostrze- zawsze postrzegamy rzeczywistość przez swoje oczy i jest to bardzo subiektywne, prawda? Dlatego dwoje, tych dwoje rodziców, które wychowała tego chłopaka, o którym mówiłam, to jedną osobę wychowały na taką normalną, spokojną osobę i to był styl wychowawczy, który całkowicie jej pasował. Natomiast dla tego chłopca był to po prostu bardzo raniący, niedobry styl wychowawczy, który spowodował w sumie tą całą historię. Kolejnym czynnikiem jest ciężka choroba. Następnym jest niekonsekwentne wychowanie. Czyli znowu, gdy mamy na przykład dwoje rodziców, którzy waldą, walczą, walczą o względy dziecka albo dzieci, ze względu na konflikt, który się rozgrywa w rodzinie, nie ma jakby jednego zestawu, prawda, pewnych przekonań, pewnych wymagań i trafi to naprawdę na jakieś takie wrażliwe dziecko, no to właśnie wtedy bardzo często dochodzi do takiego rozchwiania emocjonalnego osobowości. Bycie świadkiem przemocy domowej. Patrzymy na świat, który jest bardzo bolesny, który powoduje, że cierpimy i po prostu nie ten świat sam nie radzi sobie ze swoją emocjonalnością. Nie ma żadnych jasnych wskazówek, co zrobić z tym wszystkim.
To też kształtuje osobowość borderline. Bycie ofiarą przemocy i bycie ofiarą przemocy seksualnej. Jedna z teorii mówi też, że ten typ osobowości rozwija się w wyniku zaburzenia stresowego pourazowego, czyli P T S D, Post Traumatic Stress Syndrome, że po prostu następuje jakieś takie dramatyczne wydarzenie, które powoduje, że ta osobowość się tak jakoś dziwnie ustawia, prawda? Wygląda na to, że gdy ta chemia mózgu zostanie zachwiana w wyniku właśnie takich różnych zdarzeń i wygląda na to, że gdy nastąpi jakieś takie połączenie tutaj jakiejś wewnętrznej wrażliwości, tak jak na przykład właśnie u Lady Di, czy u Amy Winehouse, czy mówi się, że prawdopodobnie też Van Gogh też był taką osobą. Dużo osób, które operują w świecie sztuki, właśnie jest bardzo wrażliwych i niektóre z nich właśnie miały ten rodzaj osobowości. Co zrobić w takim razie z takimi ludźmi? Zaburzenia typu borderline są obecnie dużo szybciej diagnozowane niż były kiedykolwiek diagnozowane i nie są już tak bardzo stygmatyzowane. Ja myślę, że dzisiaj dużo szybciej rozpoznaje się ten zespół borderline niż te wszystkie rzeczy związane z narcyzmem. Dlatego, że po prostu generalnie ludzie z borderline po prostu słabo funkcjonują. To jakby widać, nie? Widać tą depresję, widać tą manię, widać te niebezpieczne zachowania. Natomiast narcyzi generalnie radzą sobie dobrze, są w pewnym sensie aspołeczni, ale z drugiej strony są nieźle przystosowani. I obecnie mówi się o tym, że jest wzrost zaburzeń psychicznych, ale pytanie jest tutaj takie, które się rodzi, bo kiedyś na przykład nie diagnozowano pewnych rzeczy, nie? Kiedyś się ogólnie mówiło, a tamten jest wariat, a tamten, a tamten. I stygmatyzowało się takich ludzi, ale się ich nie leczyło. W związku z tym te statystyki nie były jasne. To jest tak dokładnie jak na przykład ja jestem dyslektykiem i gdy ja chodziłam do szkoły, to po prostu jedyne, co było dla dyslektyka, to było to, że ty szkaradnie piszesz i że robisz błędy ortograficzne, <laughs> prawda? Chociaż ja osobiście miałam szczęście do polonistów i oni potrafili dostrzec we mnie to, że chociaż słabo piszę, to jednak jestem myślącą istotą i czytającą książki, co nie zmienia faktu, że w, że w związku z tym, że teraz szybciej te rzeczy diagnozujemy, wydaje się, że jest ich więcej. W Polsce mówi się, że około półtora miliona osób korzysta z leczenia psychiatrycznego i ma tego rodzaju różne zaburzenia. Z tego ileś procent, to nie jest określony procent, to jest osobowość borderline. Co zrobić z takimi ludźmi? Nie? Przede wszystkim oczywiście to, co zawsze, czyli po pierwsze zdiagnozować. Tutaj bardzo ważną rolę właśnie odgrywa informacja i edukacja. Ja ostatnio miałam taką sytuację, że napisała do mnie taka dziewczyna, która stała wobec takiej decyzji życiowej, bo Wokół niej kręcił się jakiś taki bardzo czarujący młody człowiek, który jednak zachowywał się momentami bardzo dziwnie, czyli był dla niej bardzo miły, bardzo fajny, a potem zrywał z nią kontakt i się w ogóle nie odzywał. A czasami właśnie był jakiś taki dziwnie opryskliwy i jej intuicja podpowiadała jej, że coś się dzieje nie tak. No i napisała między innymi do mnie, bo tam też wiem, że kontaktowała się z innymi ludźmi, że to jest możliwe, że coś jest nie tak. Więc ja ją tylko zachęciłam do tego, żeby zasięgnęła tak zwanego języka. I rzeczywiście, gdy ona zaczęła się dowiadywać o różne rzeczy, to okazało się, że ten chłopak miał po prostu zdiagnozowany borderline, z tym, że powiedział jej, że on się nie zgadza z tą diagnozą i że on tak naprawdę nie ma tego borderline, on nie wie, dlaczego ludzie się uparli na nich. I teraz oczywiście rodzi się pytanie, czy ona y, powinna z nim wejść w związek, czy nie, czy on, jak to się mówi, zasługuje na miłość, czy nie. Oczywiście każdy zasługuje na miłość, ale też ona zasługuje na informacje na temat tego, z kim ona się wiąże. I w momencie, kiedy on z tym nic nie robi, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł na związek. Bo znam też inne sytuacje, w Niemczech mam takich znajomych, poznali się, zaczęli chodzić, on już był w czasie terapii, w czasie leczenia, bo zazwyczaj trzeba to zrobić, psychoterapię i jakieś leki, albo psychiatryczne, albo jakiejś z medycyny alternatywnej, bo w Niemczech na przykład cała gama medycy- medycyny alternatywnej jest yy, włączona w pakiet normalnie ubezpieczeniowy. I gdy oni zaczęli myśleć już poważnie o związku, on jej po prostu o tym powiedział. Posłuchaj, ja jestem, mam ten typ osobowości, ja coś z tym robię, ja, ale chcę, żebyś wiedziała o tym, że ja jestem tym obciążony. Ona była pielęgniarką i po prostu wiedziała, co to jest, zastanawiała się, potrzebowała trochę czasu do namysłu, ale doszła do wniosku, że on jest rzeczywiście ogarnięty, odpowiedzialny i że ona chce z nim tworzyć ten związek. I rzeczywiście dzisiaj mają dwójkę dzieci i naprawdę związek jest bardzo fajny. Z tym, że z tego co wiem, on się cały czas leczy i bierze jakieś leki, nie? Takie, które obniżają tę, tą skrajność y, tych jego emocji i które są w jego przypadku, dodam, skuteczne, bo jest wiele leków na to, ale to musi być dobrane do danej jednostki. Nie każdego mózg reaguje tak samo na te same rzeczy. Więc można wchodzić w relacje z tymi ludźmi, w związki z tymi ludźmi, tylko właśnie zależy to od tego, na jakim etapie oni są. Bo jeżeli są na etapie, na etapie takiego samozniszczenia, no tak jak Amy Winehouse, czy Marilyn Monroe, czy Lady Diana, oni po prostu ciągną za sobą zniszczenie, bo to jest ich norma. Oni po prostu są miotani od skrajności do skrajności i pełnym takim przebiegu tej choroby, który zazwyczaj jest po dwudziestce, dodam, bo tak na to wskazują wszystkie obserwacje, no to właśnie tak jest. Dlatego gdy koło nas pojawia się taka czarująca osoba i budzi to jakiekolwiek nasze tutaj podejrzenia, no to po prostu w najprostszy sposób trzeba sprawdzić. Oczywiście ja tutaj czasami słyszę takie głosy, że mówienie o toksycznych ludziach, mówienie o narcyzie, mówienie o borderline podsyca tylko nienawiść między ludźmi i podsyca tą podejrzliwość, bo przecież wszyscy są toksyczni, bo przecież każdy może być borderline. No to jest trochę tak, że w takim razie lepiej w ogóle nie mówić i zbierać cięgi swoich decyzji, które wynikają z braku edukacji, z braku świadomości tego. Dodam, że gdy teraz nagrałam ten filmik o toksycznych ludziach, to jeden z najczęstszych feedbacków, jaki dostawałam w komentarzach i w korespondencji, to było to: bardzo żałuję, że nie wiedziałam tego na przykład pięć, dziesięć, dwadzieścia lat wcześniej. Bo ja myślałam, że to jest moja wina, ja myślałam, że to ja tak robię, że to ja tak wpływam. No, po prostu zadziwiające historie. Dlatego też ta edukacja w tej dziedzinie jest taka ważna. To dzisiaj na tyle. Hej, trzymajcie się, łapka w górę, do zobaczenia.